Czy widzieliście filmik, jak Tusk wymienia potencjał militarny U S A, Europy i Rosji? Toż to ręce opadają, to się nóż w kieszeni otwiera. Co ten chłop wygaduje? Porównuje potencjał Europy. Ja nie wiem w ogóle, co to jest ta Europa. Czy chodzi mu o Unię Europejską? On to nazywa Europą. Ale Rosja też leży w Europie w dużej części. Stolica Rosji, Moskwa, leży w Europie. Petersburg, najważniejsze miasta, to też jest Europa. Więc o czym, człowieku, mówisz? Jaka Europa? Wy, wysławiaj się chociaż poprawnie. Chyba chodzi ci o Unię Europejską. I dołącza do tego jeszcze Ukrainę i że Unia Europejska plus Ukraina ma większy potencjał militarny niż Stany Zjednoczone. Przecież to się w pale nie mieści. Co trzeba myśleć, co trzeba mieć w głowie, żeby opowiadać takie rzeczy? Przecież Stany Zjednoczone, jeżeli chcą użyć swojego potencjału militarnego, to po prostu zapada decyzja w Waszyngtonie, podejmuje ją prezydent jednoosobowo i działania wojenne zaczynają być prowadzone. A w Unii Europejskiej pamiętacie, co się działo, jak wojna na Ukrainie wybuchła pełnoskalowa w dwudziestym drugim roku. Niemcy, o nie, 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 przepraszamy, my nie będziemy teraz brać udziału. Nie będziemy nic robić. Francja, hmm, będziemy rozmawiać z Putinem, zadzwonimy do niego i tak dalej. Węgry? Nie, my na pewno nie. No przecież to w ogóle, co tu porównywać, jeżeli my nie mamy żadnej decyzyjności w kwestiach militarnych w Unii Europejskiej i on porównuje to. To jest absurd totalny. I ten człowiek rządzi naszym krajem, nie? Zełenski pojechał do Stanów Zjednoczonych załatwić jedną umowę. Miał podpisać umowę i wrócić na Ukrainę. To zamiast to zrobić, to zaczął dyskutować najpierw z J D Vance'em, później włączył się Donald Trump. To nie miało tak wyglądać. Oni mieli zrobić oświadczenie dla mediów. Tylko tyle. I nagle Zełenski mówi: powiedz mi, J D, bo czegoś tu nie rozumiem. O jakiej ty dyplomacji mówisz? I zaczyna tam opowiadać. Dzisiaj, po tej rozmowie, Donald Trump wstrzymał wszelką pomoc Ukrainie. I jeżeli my mamy takich przywódców jak Tusk, który takie rzeczy wygaduje i próbuje takie psztyczki dawać Ameryce, To czy to jest odpowiedzialne? Ile my możemy stracić na takim debilnym gadaniu? To się nóż w kieszeni otwiera po prostu.